Wiesz co, z tym takim zwróceniem uwagi na to, że, e, uwagi na to, że jesteśmy inni, to chyba u każdego jest dokładnie tak samo, bo dzieci, dopóki im nie powiesz, to one nie przeglądają się tak często w lustrze, są zajęte zabawą, e, odkrywaniem świata e, i dopóki ktoś mi nie zwrócił uwagi, a ja miałam taką sytuację, że mm, przyszłam do szkoły i koleżanka się mnie zapytała, jak to jest, że moja mama jest blondynką, e, ma jasną karnację i ma piegi, a ja mam taką, a nie inną urodę i czy ja przypadkiem nie jestem adoptowana. Więc ja wróciłam do domu i ja może nie tyle, co byłam, e, co się jakoś rozpłakałam, ale tak stwierdziłam, że no, trochę się zamienię w Sherlocka Holmesa, może ktoś mi czegoś nie mówi. No i zadałam mamie kilka pytań. Moja mama bardzo podeszła tak, bym powiedziała, profesjonalnie do sytuacji. Opowiedziała mi historię miłości, jak to w ogóle wszystko wyglądało, żebym ja też się nie poczuła w jakikolwiek sposób oszukana. Ale z takimi, z takim ogarnięciem się z tym, że coś nas wyróżnia, to wydaje mi się, że żadne dziecko do pewnego etapu tego nie widzi, bo my do pewnego wieku się nie porównujemy z rówieśnikami, ale musi nam ktoś powiedzieć, że na przykład słuchaj, masz piegi, albo słuchaj, masz rude włosy, albo słuchaj, masz ciemną karnację. I wtedy ty patrzysz w lustro i sobie myślisz tak, no kurczę, tak jest.